Witam serdecznie na kanale Centurion dwa zero. Jakiś czas e, nie miałem okazji e, nagrać jakiegoś filmu świeżego. E, trochę roboty i inne obowiązki, e, ale mm, ostatnio no, przychodzi sporo osób e, do mnie, e, do, że tak powiem, ciała współpracowniczego ze mną, czyli krótko mówiąc do kancelarii, którą mam zaszczyt, przyjemność prowadzić, że tak sobie pozwolę powiedzieć. <clears throat> Jak niektórzy z Was, którzy subskrybują czy oglądali, zdążyli się domyślić, że kanał ten jest prowadzony w sposób taki na luźno, tak żeby nie były to czysto teoretyczne jakieś, że tak sobie pozwolę powiedzieć, wykłady z prawa, lecz przetłumaczenie tego, co ludzie nazywają bełkotem prawnym na język ludzki albo na język polski, jak to woli. Tematem jest y, y, zmiana nazwiska po rozwodzie. Żeby tak troszkę rozluźnić atmosferę, to taki, taka anegdotka, co jest najczęstszą przyczyną rozwodów. No, niektórzy odpowiadają prosto, że małżeństwo. No, ktoś oczywiście może śmiać się po prostu i tyle. Natomiast inni mogą śmiać się, że tak powiem, przez łzy, a jeszcze inni mogą w ogóle się nie śmiać, ponieważ problem ich dotyczył kiedyś, albo ma dotyczyć, lub są w trakcie procedury, albo są świeżo po, no i występują niepożądane skutki emocjonalne, że tak powiem. <clears throat> Tak więc najprościej zmiana nazwiska po rozwodzie. Po rozwodzie można wrócić do nazwiska sprzed ślubu. I tutaj warto zauważyć, że kiedy następuje ten akt w Urzędzie Stanu Cywilnego, akt zawarcia małżeństwa przez małżonków e, którzy mają, każde ma swoje nazwisko, no chyba że się trafi Kowalski i Kowalska, Nowak i Nowak, Wiśniewska i Wiśniewski, no to wtedy rzeczywiście tutaj nie mówimy o zmianie, prawda? Zmiana jest taka po prostu jakby nadpisana, jakby to tak najprościej ująć. Ale załóżmy, że te nazwiska są różne. Niech to będzie po prostu Kowalski, Kowalska powiedzmy i Nowak, prawda? No i tutaj istnieje w przepisach prawa, a przepisy te reguluje tak zwany K R O, czyli po rozwinięciu skrótu Kodeks Rodzinny i Opiekuńczy. I istnieje możliwość, tak jak zawieramy małżeństwo, jeżeli ktoś tego nie zrobił, to może nie wiedzieć, jeżeli ktoś to zrobił, może nie pamiętać, ale istnieje możliwość e, takiego czegoś, że na ogół żona przyjmuje nazwisko męża po rozwodzie, chociaż nie jest to, prawda, regułą, <clears throat> bo jest to sporo wyjątków. Czasem żona ma podwójne nazwisko, czyli zostawia swoje i dodaje człon męża, prawda, ustalając przy tym kolejność. Przy podpisaniu aktu małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego należy też wskazać, jakie nazwisko po ewentualnych narodzinach będą nosiły dzieci wywodzące się z tego małżeństwa. No jeżeli jest konkubinat, to o tym nie mówimy, prawda, bo to też, że tak powiem, tutaj matka niejako podaje nazwisko, no ale ojciec też ma swoje prawa. Jednakże to jest zupełnie inna gałąź, o tym mówię, można kiedy indziej opowiedzieć. No i teraz co następuje? Następuje taka możliwość, że żona, która staje przed urzędem, przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, prawda, czyli przed urzędem reprezentowanym przez tegoż e, kierownika, e, to e, może być taka sytuacja, że mąż na przykład przyjmuje nazwisko żony. Ma prawo. Ja znam osobiście takie e, dwa przypadki. Jeden na przykład przypadek to sprzed kilkunastu lat. Jeden pan po prostu nie lubił organicznie od dziecka swojego nazwiska, ponieważ było ono śmieszne. Nie będę oczywiście z przyczyn wiadomych, prawda, wymieniał tego nazwiska.
<clears throat> Chcąc szanować prywatność, prawda, jako że film jest publiczny. A więc tak, pójdźmy dalej. Po rozwodzie. Dochodzi do rozwodu. Rozwód odbywa się na ogół przed sądem okręgowym w danym, że tak powiem, okręgu, gdzie małżeństwo zostało zawarte. Jeżeli gdzieś za granicą się odbywa, na przykład to może być to w konsulacie Rzeczypospolitej. Wtedy konsul już przeprowadza albo uprawnieni pracownicy odpowiednie procedury i sporządzają protokół, wysyłają to do, do Urzędu Stanu Cywilnego właściwego. Tak, zatem tu już mamy pokrótce, ale pójdźmy tak stereotypicznie, czyli że żona przyjmuje nazwisko męża, ale miejmy też na uwadze, że mąż przyjął na przykład nazwisko żony, albo powstała, powstał drugi człon i żona nagle chce odciąć człon męża, że tak powiem, człon nazwiska, bo chce wrócić po prostu tak, jak się nazywała, będąc w stanie wolnym, czyli będąc, mówiąc potocznie, również panną. Taki stan cywilny. Panna, kawaler. Wystarczy zatem złożyć oświadczenie, tak jak powiedziałem, przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego lub jeśli ktoś przebywa za granicą, jak już mówiłem, to przed konsulem. Należy jednak pamiętać, by nie przegapić terminu, który wynosi, i tutaj uwaga, trzy miesiące od daty, kiedy stwierdzono prawomocność orzeczenia o rozwodzie. Ponieważ jak wychodzimy z sali sądowej, sali rozpraw, e, gdzie odbył się przed chwilą rozwód, to e, orzeczenie takie, czyli wyrok w imieniu Rzeczypospolitej, e, jest wyrokiem, e, orzeczeniem nieprawomocnym. E, Wtedy, kiedy sąd wyznaczy datę uprawomocnienia się takiego e, <clears throat> orzeczenia, to od tej daty e, istnieje możliwość, żeby bez powikłań e, po prostu wrócić do nazwiska panieńskiego bądź nazwiska, jakie się nosiło, będąc kawalerem, jeśli się przyjęło nazwisko żony. Oczywiście istnieje coś takiego jak zmiana nazwiska, bo ktoś po prostu, kto się na to decyduje, to może mieć różne powody, że nazwisko jest śmieszne, źle się kojarzące albo zbyt popularne. Oczywiście wtedy tutaj taką dygresję robię, trzeba to odpowiednio uzasadnić i wtedy Dany Urząd Stanu Cywilnego, prawda, reprezentowany przez kierownika tegoż stanu, tegoż Urzędu Stanu Cywilnego, taki wniosek rozpatrzy i wyda odpowiednią decyzję. Przepisy dotyczące przyjmowania nazwiska małżonka, a potem w razie rozwodu, czyli, od, czyli odwracania tego procesu, jak już wcześniej wspomniałem, zawierają przepisy K R O, czyli Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Wybaczcie, ale jak mi lampy w oczy świecą, to drażni troszeczkę. No i tutaj, żeby no, powołać się tak na coś, co nie będzie powoływaniem się, ja tak mówię i mam rację, bo tak myślę, tylko zawsze musi być oczywiście podstawa jakaś prawna, prawda? No i warto byłoby jakieś krótkie uzasadnienie tegoż, czyli uzasadnienie, prawda, że rozwodzę się z przyczyn takich, niezależnie od tego, czy rozwód był z orzekaniem o winie jednego małżonków, czy dwojga małżonków, czy bez orzekania o winie. E, Więc tutaj to wygląda w ten sposób, że według artykułu dwudziestego piątego Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego o nazwisku, które każdy z małżonków będzie nosił po zawarciu małżeństwa, decyduje jego oświadczenie, jak już mówiłem, złożenie, złożone przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego. Oświadczenie może być złożone bezpośrednio po zawarciu małżeństwa e, albo przed e, sporządzeniem e, przez kierownika Urzędu Stanu Cywilnego zaświadczenia stwierdzającego brak okoliczności wyłączających zawarcie małżeństwa. Tutaj warto to rozważyć. Tutaj też jest coś takiego, że małżonkowie, którzy rozwiedli się, mogą posługiwać się dotychczasowym nazwiskiem, które, że tak powiem, nabyli po drugim współmałżonku, czyli jednego z nich. No i tak, każdy z małżonków może również zachować swoje dotychczasowe nazwisko albo, tak jak mówiłem, połączyć z dotychczasowym nazwiskiem drugiego małżonka. Nazwisko e, utworzone w wyniku połączenia, e, prawda, czyli e, Kowalska-Nowak, e, prawda, to tak czasem niektórzy lubią, bo brzmi tak, niektórzy mówią arystokratycznie, <laughs> tak się trochę zaśmieję, przepraszam, e, czy brzmi jakoś tak fajnie, e, prawda, nadaje tak powagi, prawda, No i tutaj tak to jakoś wygląda. Trzy miesiące to jest, mówię, czas, który właśnie nam daje. Proces ten można odwrócić po rozwodzie i pozwala na to artykuł pięćdziesiąty dziewiąty Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego w ciągu trzech miesięcy od chwili uprawomocnienia się orzeczenia sądu. Małżonek rozwiedziony, który wskutek zawarcia małżeństwa zmienił swoje dotychczasowe nazwisko, może przez oświadczenie złożone przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego lub konsulem powrócić do nazwiska, które nosił przed zawarciem małżeństwa. Po upływie tego terminu nie ma takiej możliwości w tym trybie. I tu właśnie zaznaczam, dlaczego w tym trybie. Dlatego, że każdy człowiek ma prawo do zmiany nazwiska czy imienia. Na przykład znam osobiście jedną osobę, która będąc panną, <clears throat> już dzisiaj pani jest w podeszłym wieku, miała nazwisko panieńskie, zawarła, doszła do osiemnastego roku życia, kiedy mogła już sama stanowić o sobie, uzyskać pełnię zdolności do czynności prawnych jako osoba fizyczna i nie cierpiała swojego imienia. I po prostu je zmieniła. Ale nadal była panną mająca panieńskie nazwisko. Jak wyszła za mąż, to miała nowe imię, to które sobie zmieniła, bo Urząd Stanu Cywilnego, tam gdzie składała, no, uznał argumenty, które przedłożyła, a po mężu po prostu otrzymała nazwisko takie, jakie nosił mąż. I później, jak wiem, w przypadku tamtej osoby z tego małżeństwa powstała, że tak powiem, córka, która odziedziczyła imię, które nadali jej rodzice oraz nazwisko po ojcu i po matce. Także trzy miesiące. Potem no to już są troszeczkę inne procedury, ale nie o tym będziemy mówili. Teraz tak. Do jakiego urzędu złożyć oświadczenie? Nie ma wymogu jakiegoś, że musisz iść do jakiegoś rejonowego urzędu. Kiedyś to tak było, natomiast teraz to tak jak z dowodami osobistymi. No, możesz iść praktycznie do każdego urzędu stanu cywilnego i wyrobić sobie dowód osobisty. Prawda, jeżeli straci on ważność lub zgubisz, oczywiście trzeba wcześniej to też zgłosić na policję, że taki dowód zaginął. Warto wtedy też pamiętać tutaj o tym, że żeby poblokować konta lub zastrzec dowód w bankach, ale to też nie jest tematem tej naszej tutaj rozmowy, tak to nazwę, aby niejako identyfikować się z Wami jako słuchaczami. Czyli do każdego urzędu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej można iść. Natomiast jeżeli przebywa się za granicą, to tak jak mówię, do konsulatu, nie ambasady, tylko do konsulatu. Bo konsulat a ambasada to różnice są takie podstawowe, że ambasada reprezentuje interesy Rzeczypospolitej za granicą, natomiast konsulat reprezentuje interesy obywateli danego kraju, którego jest konsulat, czyli załóżmy, że konsulat leży na terenie innego państwa niż Rzeczpospolita Polska, to on jest po to, żeby pomagać obywatelom Rzeczypospolitej na terenie tego państwa. No i jest takim, że tak powiem, łącznikiem, prawda, kontaktem z właściwymi urzędami, organami na terenie właśnie Rzeczypospolitej właściwej do rozpatrywania wszelakich spraw, w tym przypadku powrotu do nazwiska sprzed zawarcia związku małżeńskiego. No i teraz tak, jakie dokumenty są potrzebne, żeby sprawę załatwić? No oczywiście osoba, która chce wrócić do swojego nazwiska sprzed zawarcia związku małżeńskiego, potrzebuje mieć dokumenty takie. Dokument tożsamości, czyli dowód osobisty lub paszport. No paszport no, raczej na ogół powinna mieć, jeżeli jest no, na przykład poza terenem Unii Europejskiej, w której na dzień dzisiejszy to jest trzydziestego, to jest pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku leży, no to wystarczy dowód osobisty. No ale w innym kraju już poza Unią to już wtedy jest po prostu niezbędny paszport, ale dowód osobisty też jak najbardziej, jeżeli jest ważny, to, że tak powiem, robi swoje. No oczywiście mm, musi być też Informacja o miejscu, w którym sporządzono akt małżeństwa, czyli informacja, przed którym urzędem stanu cywilnego zostało zawarte małżeństwo. No bo tam będą, prawda, dokumenty. Chociaż, prawda, teraz w dobie cyfryzacji jest baza, także też można to znaleźć, ale musi być taka informacja. No i dacie uprawomocnienia się orzeczenia o rozwodzie, czyli tak jak są na przykład nakazy zapłaty, czy wyroki, które nakazują zapłacić, to one mają prawomocność stwierdzoną potem klauzulą wykonalności i wtedy stanowią tak zwany tytuł wykonawczy. No to tutaj musi być data, uzyskanie informacji o dacie, kiedy orzeczenie rozwodu, czyli rozwiązanie małżeństwa przez rozwód, od tak to się właściwie nazywa, w jakiej dacie zostało to stwierdzone, to uprawomocnienie. Oczywiście, jeżeli takiego czegoś się nie ma, to wystarczy złożyć do protokołu ustne oświadczenie i wtedy czy to dany Urząd Stanu Cywilnego, czy konsulat sprawdzi to i niejako to, że tak powiem, zweryfikuje. No i potrzebny też jest dowód uiszczenia opłaty skarbowej. To jest tak, z tego co pamiętam, jeszcze tutaj trzeba byłoby dodać, że jeżeli jest to przed konsulem, czyli za granicą, mówię tak specjalnie, bo dużo Polaków jest po prostu teraz na terenie różnych krajów Europy, to z tego co ja pamiętam, to w Polsce kiedyś ta opłata wynosiła jedenaście złotych, a w przypadku oświadczenia przed konsulem, czyli w innym kraju, że tak powiem, to wynosi to, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt euro opłaty konsularnej, czyli no troszeczkę, mówię tutaj, drożej, prawda? Czasami niektórzy z tego powodu nieraz jak zjeżdżają do Polski, że tak powiem, no to wolą w Polsce się rozwieść, jeśli mają taką wiedzę w tym zakresie. Oczywiście urzędy te są jak najbardziej zobowiązane do tego, żeby udzielić informacji pełnej, rzetelnej, dokładnej, również co do opłat skarbowych i innych mankamentów z tym związanych.
Poprzednie nazwisko po wzmianie, po wzmiance o, w akcie małżeństwa. Kierownik Urzędu Stanu Cywilnego przyjmuje oświadczenie po powrocie do poprzedniego nazwiska i wtedy co robi? Sporządza protokół podpisany, podpisany dokument przez Urząd Stanu Cywilnego lub konsulat prześle do urzędu, w którym sporządzono akt małżeństwa. To już tylko tak w nawiasie taka procedura jest, ale odpis na przykład aktu małżeństwa czy aktu zgonu, przy, tak przykładowo podaję, można praktycznie teraz w każdym mieście gdzieś, że tak powiem, no sobie wyciągnąć. No bo bywa tak, że ktoś, jak to w filmie popularnym, a kot z miasta Łodzi pochodzi, ale wyjechał do Krakowa, Warszawy czy Szczecina, no i, i akurat no nie musi jechać, wracać tylko do danego Urzędu Stanu Cywilnego w danej gminie, wejść, że tak powiem, czy Urzędu Miasta, jeżeli to jest miasto, które jest miastem na prawach powiatu. No i tutaj to jest po prostu przesyłane do odpowiedniego właśnie urzędu, w którym został sporządzony akt małżeństwa. No i w akcie tym dodaje się dodatkową wzmiankę o nazwisku i od tego momentu można używać nazwiska sprzed ślubu. To by było na tyle, co można w tym temacie powiedzieć, ponieważ nie jest on nadmiernie skomplikowany. Natomiast chodzi o to, że no nie każdy posiada taką wiedzę w tym zakresie, tak samo na przykład jak prawnik niekoniecznie musi posiadać rozległą wiedzę na temat inżynierii budowlanej, prawda, czy nie wiem, konserwacji różnych urządzeń, prawda, które wymagają odpowiednich uprawnień czy certyfikatów. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał był przydatny, bardzo się cieszę. Możecie, mówię, śmiało, że tak powiem, udostępniać film, przekazywać, a jeżeli są jakieś pytania, to jak najbardziej zapraszam. Można zadawać takie pytania pod filmem. Czasem tam zajrzę, spojrzę i odpowiem. To wszystko na dzisiaj.
Życzę Wam w dobie obecnej pandemii lub epidemii, jak to woli, zdrowia i jak najmniej zmartwień. No i biorąc pod uwagę tematykę, którą omówiłem, tym, którzy są w związkach małżeńskich lub zamierzają w nie wstąpić, życzę jak najmniej niepożądanych, że tak powiem, rzeczy, które dzieją się w małżeństwach, a które po prostu są czynnikami, które prowadzą do rozwodu. To wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie z kanału Centurion dwa zero Prawo.